Młodzi, naiwni i zindoktrynowani ludzie myślą, że ta maska symbolizuje coś fajnego. Myślą, że symbolizuje ona wojownika o wolność. Nie mogło być nic bardziej mylnego. To maska przedstawiająca Guido Fawkesa albo Guya Fawkesa. Czy to bohater, czy raczej ktoś przeciwny wolności? Jak to tylko możliwe.
If you feel as I feel, and if you would seek as I seek, then I ask you to stand beside me one year from tonight outside the gates of Parliament, and together we shall give them a gift that shall never, ever be forgotten.
Jakbyś widział, jak ja widzę, tak, jak ultramontanista. Guido Fawkes był ultramontanistą. Uważał, że cały świat ma się bezpośrednio słuchać papieża, każdy, kto odmówi, miał być zabity.
It is you, the ghost of Christmas past. Not tonight. There is an idea, Mister Creedy, and it is our bulletproof.
Może jesteś zwyczajnie naiwny, ale dla swego własnego bezpieczeństwa nie zakładaj tej maski. Ktoś pomyśli, że faktycznie jesteś fanatykiem albo beznadziejnym, zmanipulowanym głupkiem, co na jedno wychodzi.
The only chance we have as a country right now is for Osama bin Laden to, de- to deploy and, and detonate a major weapon in the United States, to deploy and, and detonate a major weapon in the United States, to deploy and, and detonate a major weapon in the United States.
Guido Fawkes chciał zrobić coś podobnego do tego, co widzicie.
Once the top of the building had fallen just the height of a single story, its vast momentum smashed each floor in turn, until all five hundred thousand tons of steel hit the ground at one hundred twenty miles per hour.
To jedyne, z czego był sławny. No oprócz tego, że mu nie wyszło. Chciał uczynić katastrofę łączącą World Trade Center i Smoleńsk w jednym.
To wie pan, to przyjdą wybory prezydenckie, albo prezydent będzie gdzieś leciał i to się wszystko zmieni. <laughs> Nie no, nie pretenduję do roli, roli wieszcza czy roli, roli proroka. To wie pan, to przyjdą wybory prezydenckie, albo prezydent będzie gdzieś leciał i to się wszystko zmieni. <laughs>
Continuing danger.
Hour of danger.
Very, very dangerous world.
A grave new threat.
Horrific acts of atrocities.
Murderous regimes.
Dedicating to killing us.
Tyranny and terror.
Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata. Niszczyliście go, zamordowaliście. Jesteście kanaliami.
To killing us.
Tyranny and terror.
Slaughtered thousands.
Weapons of mass destruction.
Weapons of mass destruction.
Weapons programs.
The deadliest of weapons.
Terrible weapons. Nuclear weapons.
Ale ja bez żadnego trybu.
Wiem, że boicie się prawdy.
Nuclear weapons.
Poison gas.
Torture chambers. Mass graves.
Deadly technologies.
Radical ideology of hate.
Terror threats.
Terror.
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 Niszczyliście go, zamordowaliście. Jesteście kanaliami.
Join me in expressing fear and selfishness. We will embrace tyranny and death as a cause and a creed. We can be summed up in one word: evil.
Open your ears, boy! They spurn mercy by refusing to repent. Outside the church, there can be no mercy or salvation, only punishment. Now witness the eternal hellfire to which God's infallible justice condemns the
Za przeproszeniem chyba twoje maseczki opadły, panie Braun. No nie wstydź się, jedna drużyna razem z Szumowskim przecież. Katolicka. No chyba że uważasz, panie Braun, że Szumowski to Watykan dwa. Długo by mówić o tych wewnętrznych spięciach. W każdym bądź razie Guido to swój człowiek dla obu. Jak chcecie, spytajcie się samego Grzesia, czym dla niego jest Watykan dwa. Krótko podsumowując w stylu filmu Luther Grzegorza Brauna.
No i co? No i co teraz?
Trzeba będzie powtórzyć.
Co powtórzyć? Co powtórzyć? Ośle jeden, przecież to jest kot, zawsze ci wejdzie na drzewo.
To można ściąć drzewo. Taką mam koncepcję.
Od koncepcji to jestem tutaj ja, rozumiesz?
Na każdą rzecz można patrzeć z dwóch stron. Jest prawda czasów, o których mówimy, i prawda ekranu, która mówi. Prasłowiańska grusza chroni w swych konarach plebejskiego uciekiniera. Zróbcie mi przebitkę zająca na gruszy. Nie, nie, zamieńcie go na psa. Zamieńcie go na psa. Niech on się odszczekuje swoim prześladowcom z pańskiego dworu. Niech on nie miauczy.